Dobry wieczór Państwu. Jest czwartek, osiemnastego października, a w telewizyjnym programie Nowego Dziennika witają Państwa Zuzanna Ducka-Lubas.
I Janusz Szlechta.
Mamy w naszym studiu ciekawego gościa. Kto to taki, Januszu?
No, dzisiejszym gościem naszym jest i państwa Bożena Urbankowska, radna miasta Wallington w New Jersey, jednocześnie szefowa Kongresu Polonii Amerykańskiej, oddział Północny New Jersey. Witamy panią serdecznie.
Witamy serdecznie.
Dobry wieczór Państwu, bardzo mi miło i witam również telewidzów.
Pani Bożeno, Kongres Polonii Amerykańskiej jest niewątpliwie najważniejszą i najbardziej znaczącą organizacją polonijną w Stanach Zjednoczonych. Jakie cele stawia przed sobą Kongres teraz, w dzisiejszych czasach?
I tak, jak najbardziej się zgadzam, Pani Zuzanno, że jest to jednak najbardziej prestiżowa organizacja tu w Stanach i honorowana przez rząd Stanów Zjednoczonych. Jeżeli chodzi o cele, w ostatnich kilku latach staramy się te cele bardziej skupić na sprawach Polonii w Ameryce. Wiemy, że kongres miał zupełnie inne cele od początku swego powstania, a w ostatnich kilku latach to się zmienia. Więc w najbliższym czasie mają się odbyć wybory znowu do władz kongresu. Zjazd konkretnie ten wyborczy ma mieć miejsce w przyszłym tygodniu dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego października, kiedy się zjeżdżają wszyscy dyrektorzy wydziałów, prezesi cały, z całych Stanów, wszystkich oddziałów i wybieramy nowe władze na następne dwa lata.
Z całych Stanów Zjednoczonych.
Jeżeli chodzi o spotkania w ogóle te główne w Chicago, to spotkania są, odbywają się dwa razy w roku. I przez ostatnie kilka lat najwięcej właśnie propozycji pada, żeby zaistnieć tu w Stanach, żeby popierać Polonię tu w Stanach, żeby promować ludzi do kandydowania do władz, bo możemy w ten sposób pomóc bardziej Polsce, jeżeli będziemy silni politycznie tu w Stanach jako grupa etniczna.
Ale właśnie, przede wszystkim możemy pomóc sobie.
Tak.
Pani Bożeno, zejdźmy może do naszego regionu tutaj. Działa Pani, prowadzi Pani Kongres Polonii Amerykańskiej w północnym New Jersey. Jaka jest aktualnie sytuacja w organizacji i czy udaje Wam się pozyskiwać młodych ludzi, którzy, no nie ukrywajmy, są w końcu przyszłością tej organizacji?
Jak najbardziej. Odkąd dwa lata temu objęłam tą funkcję, po prostu y, obdarzono mnie zaufaniem, żeby y, po prostu być prezesem tego naszego północnego wydziału. Y, To był mój główny cel i jest mój główny cel. I tak się dobrze składa, że cały nasz zarząd tak samo czuje. Więc od pierwszego dnia staramy się po prostu przyciągać młodych ludzi, wykształconych ludzi, um, ciekawych ludzi, którzy po prostu poprowadzą tą Polonię i będą reprezentować. Mamy y, wielu członków, młodych ludzi, którzy do nas wstąpili, do naszego wydziału, zaangażowali się i może dla przypomnienia chciałam powiedzieć, że na pewno znane Państwu jest nazwisko Błażej Bylik, który jest profesorem biologii na Uniwersytecie Saint John w Nowym Jorku, który jest naszym członkiem, tak wspomniałam, i kandydował do Kongresu Stanów Zjednoczonych w prawyborach.
W tym roku w czerwcu.
W tym roku w czerwcu. Jeżeli chodzi o inne osoby, pani Magda Witkowski, która skończyła Villanova Uniwersytet, która pracuje we władzach Bergen County, konkretnie dla Freeholders. Więc i jest tych kilka innych. Mamy kilku studentów, którzy, Matthew Stefański, który, który kończy politologię w Waszyngtonie i który jest bardzo zaangażowany w ogóle w kongresie. Więc przede wszystkim to jest nasz cel.
A o co państwo, o co Kongres Polonii Amerykańskiej walczy najbardziej w najbliższym czasie? W tym w, zbliżają się wybory, prawda, prezydenckie. I co Kongres Polonii Amerykańskiej robi, aby przekonać Polaków do wzięcia udziału w wyborach?
Więc przede wszystkim właśnie nasz wydział. My stawiamy sobie za po prostu najważniejszy cel od wielu już lat, że po prostu przyciągać tą politykę amerykańską tutaj do naszych domów, do nas i jednocześnie promować Polonię wśród polityków amerykańskich. Muszę przypomnieć, że Polonia, a może już dalej konkretnie nasza grupa etniczna w New Jersey stanowi drugą grupę ilościowo, więc to są ważne głosy dla polityków.
Pani Bożeno, proszę powiedzieć, czy Kongres Polonii Amerykańskiej powinien być organizacją, tak jak był do tej pory organizacją polityczną, czy również powinien zajmować się działalnością, no na przykład charytatywną?
Muszę Państwu powiedzieć, że Kongres Polonii Amerykańskiej powinien być tą siłą polityczną, promować Polonię na polu politycznym, a są, jest masę innych organizacji, które przypuszczalnie spełniają te inne funkcje charytatywne.
Dziękujemy Pani Bożeno za przybycie do studia i ciekawą rozmowę.
Dziękuję bardzo.